Przyglądam się ostatnio na YouTubie takiemu człowiekowi ze Stanów Zjednoczonych, który za 710 milionów dolarów sprzedał swoją firmę, pewnie zaczął jakiś inny biznes, ale 2 miliony z tych 710 milionów, które zarobił na sprzedaży swojej firmy, przeznaczył na to, żeby bardzo dokładnie zbadać cały swój organizm i na bazie tych badań opracować po prostu dietę i jak najlepszy możliwy styl życia. Ten nowy styl życia i ta super dieta i te wszystkie porady, o których można właśnie tam u niego na YouTubie posłuchać, mają na celu to, żeby odmłodzić go i, jak twierdzi, umożliwić mu to, żeby nie umarł. I założył zresztą taki ruch, który się nazywa Don't Die, czyli nie umieraj. I on wierzy, że jesteśmy właśnie pierwszym pokoleniem, które być może nie będzie musiało umierać. Wydaje mi się, że to są płonne nadzieje i że nic mu z tego nie wyjdzie. Życzę mu oczywiście jak najlepiej, szczęść mu Boże, ale trudno wyobrazić sobie to, żeby nawet przy takim postępie medycyny, jaki jest dzisiaj, przy zastosowaniu bardzo różnych rzeczy, ten cel mógł się zrealizować. Oby żył jak najdłużej, oby było mu jak najlepiej, ale wydaje mi się, że tak się nie da zrobić. Że tak się nie da zrobić. I moi drodzy, popatrzcie na dzisiejsze słowo z pierwszego czytania z księgi proroka Jeremiasza, bo jest tutaj powiedziane, że przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku i który w ciele upatruje swoją siłę. Tak trochę jest w przypadku tego człowieka. On powiedział, że myśl o życiu wiecznym, myśl o tym, co będzie po śmierci, po pierwsze jest bardzo niepewna, dlatego że nikt nigdy stamtąd nie wrócił i nie wiemy, co z tego wszystkiego będzie. A po drugie powiedział, że jakby odkładanie myślenia o jakichś poważnych problemach, z którymi się mierzymy, do perspektywy wieczności, że tam będzie ich rozwiązanie, że to nas osłabia jako gatunek tu i teraz. Ale wydaje mi się, tak jak powiedziałem już wcześniej, że ta jego perspektywa jest bardzo krótkowzroczna. Po pierwsze, trudno powiedzieć, na jak długo wystarczy mu pieniędzy i jakiejś sprawności umysłowej, żeby całym tym biznesem, który utrzymuje ten jego styl życia, odpowiednio zarządzać.
Ciekaw jestem, czy nie braknie też w jego życiu ludzi, którzy będą właśnie chcieli mu poświęcać uwagę, a ostatecznie nawet gdyby ten cel udało się zrealizować, to wydaje mi się, że wieczne życie albo zbyt długie życie tutaj na ziemi będzie dla człowieka bardzo frustrujące, bo życie biologiczne, życie na tym poziomie fizycznym, wiemy dobrze, nie jest to wszystko i człowiek potrzebuje czegoś o wiele więcej, żeby mógł właśnie doświadczyć jakiejś pełni. Więc przeklęty mąż, który pokłada nadzieję w człowieku, to przekleństwo nie polega na tym, że teraz tak, życzymy ci wszystkiego złego. Nie, życzymy ci wszystkiego dobrego, ale wydaje się, że to jest żywienie złudnych nadziei, które i tak nie zostaną spełnione. Że to jest poszukiwanie rozwiązania problemów nie tam, gdzie należy. Zanim pójdziemy dalej, to chciałbym was oczywiście zachęcić do subów, komentarzy i lajków. Mam nadzieję, że będę mógł na to z waszej strony liczyć, że wszyscy tworzący ten kanał będziemy mogli na to z waszej strony liczyć. I teraz popatrzcie, co Bóg daje w zamian. Co Bóg daje w zamian, bo jest tutaj mowa o przekleństwie, które towarzyszy człowiekowi, który jakoś o własnych siłach próbuje rozpracować to życie. Ale dalej jest mowa o błogosławionym mężu, który pokłada ufność w Panu i Pan jest jego nadzieją. Co to dokładnie znaczy pokładać ufność w Panu i co to dokładnie znaczy, że Bóg jest naszą nadzieją? Albo może raczej można by sobie zadać pytanie, jak to zrobić, żeby stać się takim błogosławionym człowiekiem, który faktycznie pokłada swoją ufność w Panu i sprawia, że Bóg jest jego nadzieją. Wydaje mi się, że z pewną odpowiedzią przychodzi nam dzisiejsza Ewangelia, w której jest mowa o ludziach błogosławionych. Ale zanim Jezus zaczyna w tej dzisiejszej Ewangelii wypowiadać, że błogosławieni ci i tamci, to najpierw pada tutaj takie zdanie zapisane przez ewangelistę Łukasza, że Jezus zszedł z 12 apostołami na dół, z góry i zatrzymał się na równinie. Był tam duży poczet jego uczniów i wielkie mnóstwo ludu z całej Judei i z Jerozolimy oraz z wybrzeża Tyru i Sydonu. Najważniejsze jest to, że ci ludzie, całe mnóstwo tych ludzi, duży poczet jego uczniów, jak mówi święty Łukasz, byli tam z Jezusem. Sam fakt tego, że bierzemy Boga pod uwagę w naszym życiu w jakiś realny sposób, że poświęcamy Bogu czas, że poświęcamy ten czas na modlitwę, to sam fakt tego, że już wchodzimy w taką relację z Bogiem, zaczyna poszerzać nasze horyzonty. Modlitwa jest nam naprawdę niezbędnie potrzebna do życia, bo to jest moment, w którym Bóg naprawdę może rozświetlić nasze myśli, może postawić przed nami zupełnie nową perspektywę, z której do tej pory nie zdawaliśmy sobie sprawy. Więc to jest bardzo, bardzo ważna rzecz, żeby po prostu być z Jezusem, żeby chcieć Go słuchać. Samo to wystarczy. On już będzie na nas oddziaływał przez sam fakt tego, że po prostu z Nim jesteśmy. Moment, w którym wchodzimy w kontakt z Jezusem i słuchamy tego, co On ma dla nas do powiedzenia, no to też jest potem bardzo konkretnie przekłada się na decyzje, które podejmujemy. I jest o tym mowa również w tym dzisiejszym pierwszym psalmie, który jest takim trochę lustrzanym odbiciem tego pierwszego czytania, bo jest tutaj mowa o błogosławionym człowieku, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników, nie zasiada w gronie szyderców, ale upodobał sobie w prawie Pana i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Więc jakby to nasze spotkanie z Jezusem przekłada się potem na konkrety naszego życia, że nie wejdziemy na drogę grzeszników, tylko że będziemy szli w swoim życiu właśnie tą drogą, którą podpowiada nam prawo pańskie. A jeżeli tak będziemy robić, no to będziemy jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, według dzisiejszego psalmu, i będziemy wydawać owoc w swoim czasie, nasze liście nie zwiędną, a wszystko, co uczynimy, będzie udane. Dlaczego tak będzie? Bo Bóg jest większy od nas, bo Bóg wie więcej i Bóg wie, jak nas poprowadzić, żeby w naszym życiu było dobrze, żebyśmy faktycznie byli jak to drzewo nad płynącym strumieniem, a nie jak przeklęty człowiek z pierwszego czytania, który według tego słowa jest właśnie jak dziki krzak na stepie, który wybiera miejsca spalone na pustyni, ziemię słoną i bezludną. I moi drodzy, podstawą naszej wiary w Boga, naszej wiary w to, że On naprawdę realnie może oddziaływać na nasze życie i że ten piękny obraz drzewa zasadzonego nad płynącym strumieniem to nie są jakieś mrzonki, tylko faktycznie może tak być, to podstawą tej naszej nadziei i tej naszej wiary jest fakt zmartwychwstania Jezusa, o którym mówi dzisiaj święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian. W sensie on tutaj mówi, że jeżeli Chrystus nie zmartwychwstał, to daremna jest nasza wiara, nasze grzechy nie zostały nam odpuszczone, a my jesteśmy bardziej godni politowania od wszystkich innych ludzi. Jeżeli Chrystus by nie zmartwychwstał. Ale Paweł pozwala sobie na taką śmiałą figurę retoryczną, na zadawanie takich pytań, bo on doskonale wie, że Jezus zmartwychwstał, bo on go spotkał i on spotkał tych, którzy również go spotkali, innych apostołów. I sprawa zmartwychwstania Chrystusa jest bardzo dobrze przebadana i udokumentowana.
To nie jest nawet kwestia wiary. Wiemy, że Jezus zmartwychwstał i przyjmujemy tę prawdę, wierzymy w tę prawdę, a nie w kłamstwo, że Jezus nie zmartwychwstał. Jezus daje wiele dowodów na to, że żyje i wielu ludzi poświęciło wiele czasu, żeby sprawdzić, czy to aby na pewno jest prawda. I jak najbardziej, jak najbardziej tak. Więc Jezus pokonał śmierć. Jezus, można by powiedzieć, rzucił światło na ten najbardziej ciemny etap naszego życia, a jeżeli rzucił światło na najbardziej ciemny etap naszego życia, to bez najmniejszych problemów rzuci światło na różne inne, mniej lub bardziej szare etapy naszego życia i faktycznie nasze życie może być takie, jak mówił o tym dzisiejszy psalm, że będziemy mieli zawsze dostęp do wody, dzięki której będziemy żyli w duchu, że nasze liście nie zwiędną i że dzięki łasce Bożej wszystko, co uczynimy, będzie udane. Tego sobie życzmy, tego życzmy również temu człowiekowi, o którym wspomniałem na samym początku. To jest ciekawa postać. Ciekawa postać. Wiele rzeczy mnie zainspirowało z tego, co mówił. Ciekawe jest to, że był tam jakimś mormońskim misjonarzem, a w tym momencie jakoś porzucił tę perspektywę. Może doświadczył tam czegoś trudnego, jakieś odniesienie do Boga miał, teraz go chyba nie za bardzo posiada. No ale zobaczymy. Tak czy inaczej, szczęść <laughs> mu Boże i szczęść nam Boże, żeby po prostu było dobrze. Dzięki Wam za uwagę i widzimy się w przyszłym tygodniu.